Cześć, witam Was. Lecę zaraz na wykopki, tu do takiego lasu, na przedwojenne rzeczy wojskowe polskie. Może coś ładnego wpadnie, może jakiś orzełek, odznaczenie, no fajnie by było, bo to są ładne rzeczy. No a teraz sobie piję kawkę przed wyjściem z pasieki dębowej. Patrzcie, jaki smak. Miód o smaku kawy z rumem. Super sprawa. Już otwieram. Patrzcie, jak to rewelacyjnie wygląda. Kawka oczywiście jest już zimna, piję z mlekiem. Zresztą dodaję tych miodków do już chłodniejszych rzeczy, a nie do gorących, bo miód wtedy nie miałby swojej wartości. Piję kawę rozpuszczalną. Szkoda, że nie możecie naprawdę poczuć smaku tego miodu o smaku kawy z rumem, bo naprawdę jest rewelacyjny. Serdecznie polecam. Pasieka dębowa, super wyroby mają z miodów, 100% naturalne. Ja piję pyszną kawkę z tym miodem i ruszam na poszukiwania. Już nam się rozpuściło, super. Na zdrowie i trzymajcie się, do zobaczenia już w lesie. Pozdrawiam, cześć. Cześć, tu Włóczykij Poszukiwacz. Słuchajcie, mieliśmy dzisiaj iść na pola, ale już tak wszystko zarosło po tych deszczach, wszystko poszło do góry, nie jest ścięte, więc nie można chodzić po ugorach. No i jestem dzisiaj w lasku, tam gdzie wychodzą rzeczy wojskowe z drugiej RP, czyli przedwojenne. Jest tu wiele okopów, jakichś szańców, bunkrów, ziemianek, tak jak możecie właśnie tutaj zobaczyć. Może tego tak nie widać na kamerze, ale tu nam to dobrze uchwyci, gdzie mamy dosyć dużo tych okopów, tam dookoła oraz tutaj dookoła. Tu jest taki, wydaje mi się, jakiś schron był, czy ziemianka, bo jest bardzo głęboka. No i tutaj dzisiaj w tej gęstwinie sobie pochodzimy. Dosyć przyjemnie jest, bo w słońcu jest bardzo gorąco, a tutaj jest taki fajny, sympatyczny chłodek. Chodzę dzisiaj z Garrettem At Pro, który sobie ostatnio zakupiłem do testów. Mam ze sobą pinpointera od mojego sponsora Mariusza Pana. No i będę się zaraz uzbrajał do poszukiwań. Tutaj mam garecika.
Łączę się już przy pierwszych dołkach. Zobaczymy, jak Garecik się sprawuje. Garecika mam od Jarka Świtonia, tak samo jak na przykład tą czapkę. Dał mi zresztą wiele gratisów. Kupiłem też średnią cewkę 30 do smętka w bardzo dobrej cenie, więc serdecznie polecam kupować od Jarka wykrywacze. Bardzo w porządku chłopak, idzie się z nim dogadać. Dobra, włączę się już gdzieś tam na dole. W tym lasku, jak będę chodził. Piona, trzymajcie się, cześć. Dobra, to zaczynamy chodzić. Tu mamy pierwszy sygnał ładny. Taki czysty. Już patrzymy, co tam będzie. Coś nam tu szarpie, ale to mogą być kamienie. A jest większe żelastwo. Jakiś kawał druta, którego nawet nie będę wyjmował. Dziury ładnie trzeba zakopać. Wiadomo, żeby nie robić syfu. Sygnałów dużo na żelazo. No ale kolorek też powinien być jakiś. Już widzę to. Też jakiś drut. O, jaki duży. Dziwny drucior jakiś. Może jakieś wnyki stare czy coś. Tak trochę wygląda. No nic, idziemy dalej, zakopujemy, idziemy dalej. Na razie samo żelastwo. Tu mamy następny sygnał. Chociaż taki słaby, nie będę go kopał. Tu chyba większe żelazo będzie. Teraz sygnał nam się zmienił na ładniejszy. Coś bardzo małego. Ja tu nic nie widzę, szczerze mówiąc. Aha, bo to mi na opaskę dawał sygnał. Brawo dla mnie.
<laughs> Proszę, jakiś gwóźdź. Muszę się skupić na większym metalu, a nie na takim małym, bo już nie będę każdego kawałka żelaza tu kopał, gdy tu jest jego multum po prostu. No zobaczmy, co tutaj będzie. Tutaj coś mamy. Ale harczący ten. Tutaj mamy kawałek ołowiu od tych zapalników polskich przedwojennych. Ale sygnału wcale dobrego nie daje to. Ołów chyba ładniej powinien być. Na Deusie ołów bije pięknie. No ale zobaczymy, dopiero poznaję ten wykrywacz. Więc zobaczymy, jak to nam będzie tutaj z nim szło. Tu ładny sygnalik. Chyba to mamy, widziałem, tak. No i mamy całą. Znaczy całe. Część tego zapalnika właśnie. WZGR 31, czyli wzór granatu 31, 31 rok. Wzór, tak wtedy go wprowadzili. No coś się już zaczyna dziać. Sygnał był tutaj bardzo ładny. Osiągi powiedziałbym takie ok. Tak jak we wszystkich wykrywaczach, no ale zobaczymy, co najgłębiej dzisiaj uda nam się znaleźć. Jak słyszycie, wszędzie żelazo. 70, 72. Na wyświetlaczu zobaczymy, co to może być. Już widzicie teren podmokły, bagnisko. O, i mamy następny ten polski wrześniowy zapalnik. Ten już trochę bardziej kompletniejszy, z tym uszkiem, no i z kawałkiem z tej rurki tutaj. Już drugi, więc nie jest źle. I ładny sygnał był, taki w miarę czytelny, do kopania czysty. Fajny sygnał. Następny sygnał ładny, dosyć czytelny, bez harczenia na żelazo, tak jak mi Jarek powiedział, że jak harczy, to bardziej żelazo jest, czy kabzle. No i coś tu będzie. Gdzieś coś jest, bo sygnał jest ładny.
W tej grudce coś mamy. Ładnie nam tutaj bije. Coś małego chyba, bo nam tu gdzieś spadło. Tak, i kawałek też ołowiany od tych polskich zapków. Ołowiu tu jest dużo, bo chyba rzutnie tu mieli. Przed wojną żołnierze polscy ćwiczyli sobie w tych lasach, więc może coś fajnego wyjdzie nam. Jakiś orzełek może, albo odznaczenie. No nigdy nic nie wiadomo. O, współczesny śmieć od piwa. Wszędzie się to znajduje, tak jak i polmosy, jak wiecie. No ale co poradzić. Tu takie chyba jakieś żelastwo większe, więc zobaczymy. Z ciekawości jak duże. Jest jakiś też wnyk, nie wiem czy to na drut kolczasty było, widzicie. Takie coś. No zabierzemy. Na końcu wam wszystko pokażę, co było dzisiaj. No i weźmie się te śmieci i się wyrzuci do śmietnika. Przynajmniej troszkę się oczyści las. Tutaj z tej dziury mamy taki odłamek. Wygląda trochę jak pilnik, ale chyba to jest jakiś odłamek po prostu żelazny. No zabieramy. Użyję sobie teraz pinpoincika od Mariusza Pana. Dostałem pinpointa. No i mamy. Namierzył ten kawałek ołowiu. Jestem bardzo zadowolony. Widzicie, jaki teren podmokły tu jest. Fajny pinpoincik, działa jak powinien. Super sprawa. Dzięki Mariusz, pozdrawiam cię serdecznie. Jeżeli byście przypadkiem ktoś brał ślub, czy tam z waszych znajomych, czy wy, to jesteście z zachodniopomorskiego, z Koszalina, to polecam firmę American Dream Auta do ślubu. Na 10, na hasło Włóczykij macie 10% zniżki. Lecę dalej, już widzicie następny sygnał, więc nie będę się wyłączał. Od razu go nagramy. Pewnie też możliwe kawałek ołowiu. No ale trzeba zobaczyć. Może ten wymarzony orzełek właśnie gdzieś tutaj będzie sobie spoczywał i czekał. Jak widzimy jeszcze w dziurze. Więc dajemy i kopiemy. Super, mamy to. Wezmę pinpointa. Włączam i szukamy.
O, bardzo szybko nam namierzył tą rzecz, fajna rzecz ten pinpoincik. No i widzicie, znowu zapalnik polski. Oczywiście zdezaktywowany w epoce, wystrzelony. Tu napiszę, patrzcie jak ładnie. Tylko wiem, że może nie być widać. GR29 1930. To jeszcze jakiś inny wzór. Trzymajcie się przy następnych dołkach. Wyłączam cały czas kamerę i włączam. Tyle sygnałów, ale to dobrze dla nas, że jest co nagrywać. Sygnał taki sobie, ale teraz jest czystszy ten sygnał, więc też pewnie jest, że ołów. Zobaczymy to, co tam mamy. Korzenie. Chyba gdzieś tu z boku będziemy mieli. Zobaczmy to. No niby coś tu jest. Już patrzymy. Tak, i też ołowiana część zapalnika. Następny sygnał. Trochę taki rzężący jak żelazo, jak mi mówił Jarek. No, ale widzicie, rzężący, a mamy łuskę. Jest jakaś łuseczka, chyba od Mausera. Sygnał dziwny był. Teraz o wiele ładniejszy. No jeszcze tak jak mówię, nie mam rozpracowanego tego wykrywacza. Tu jakieś większe żelastwo. Znaczy wydaje mi się, że większe po sygnale, ale może też być płytko. No i jest. Wcale nic dużego. Też jakiś odłamek. Jaki tu mamy duży sygnał. Na żelazo już patrzymy. Oj, korzenie są, niedobrze. A my mamy tu sygnał. No może damy radę, chociaż korzeni dużo. Wynika z tego, że wyszło. Czyli wcale to nie jest duże żelazo, tylko było płytko. Tak. Dlatego taki dobry sygnał dawało. Jakiś kawał duży odłamka żelaznego. No bywa i tak. Mówiłem, że będę kopał sygnały na kolor, a tutaj sygnał na żelazo. No ale zobaczmy, wydaje mi się, że większe jakieś żelazo. Nie większe, tylko było płytko. Czyli znowu ta sama historia. No dobra. Jest tam jakiś kawałek odłamka. Musiałem trochę czułość zmienić, bo wariuje tutaj, bo jest linia wysokiego napięcia, więc nie będzie taki głęboki. Spróbujmy sensitivity podwyższyć. Trochę wariuje. No szkoda, że się tak wzbudza, no ale tutaj na razie cisza, dziwne.
Nie wiem, czy wszystko sobie dobrze ustawiłem. Tak jak mi Jarek mówił, Coins, Iron Audio. No i chyba tyle, chyba dobrze. Tutaj sygnał. W miarę czysty, czyli pewnie ołów będzie. Tak, jest ten zapalnik polski. Następny już z kolei. No ale Garecik daje radę, ładnie to wszystko w miarę ładnie identyfikuje. Chociaż może jeszcze się tak do końca nie znam, więc z czasem wejdzie on mi w krew, jak się to mówi. Dobra, włączam się przy następnym. Mam nadzieję, że burza mnie nie zastanie. Następny sygnał. Już widzimy. Kolejny zapalnik. Mała przerwa i małe podsumowanie. Tutaj ta łuska, ten śmieć od puszki. Tutaj mamy te polskie zapalniki wrześniowe przedwojenne. Oczywiście zdezaktywowane, wystrzelone w epoce. No i trochę złomu, trochę tych odłamków. Burza idzie tam w oddali. Słychać ją, nie wiem czy słyszycie, ale idzie od jakiegoś czasu. Może będzie sucha, może będzie padać. Chociaż za tym już wygląda, że są ładne chmury, no. Może przejdzie. Bo tak to by mnie trochę zmoczyła. Mam trochę do domu z tego miejsca. Dobra, zrobię sobie chwilkę przerwy, napiję się. Garecik się fajnie spisuje. No i pochodzę sobie jeszcze tu po okolicy chwilę. Piona, trzymajcie się do sygnałów.